Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, Panie Marszałku. Mam niewątpliwy zaszczyt, honor przedstawić kandydaturę pani poseł Małgorzaty Kidawy-Błońskiej na funkcję marszałka Sejmu. To naprawdę zaszczyt. Wszyscy znamy panią poseł, wszyscy wiemy, w jaki sposób prowadziła obrady Sejmu. Wszyscy wiemy, jaką klasę sobą reprezentuje. Wszyscy wiemy, jak potrafi zachować bezstronność. Bardzo bliska jest mi tradycja tych doświadczonych, tradycyjnych parlamentów, gdzie marszałek, gdzie marszałka stać na bezstronność, gdzie staje się wyjętym spod pewnego bieżącego sporu, do którego zaufanie mogą mieć obie strony, czy wszystkie strony politycznego sporu. Taka tradycja w Polsce również miała miejsce. Przypomnę marszałka Marka Jurka, przypomnę marszałka Dorna. Oni nie byli z naszego środowiska politycznego, ale mieli jedną zasadę. Potrafili, potrafili na stanowisku marszałka Sejmu zachowywać się jak druga osoba w państwie, realizować swoje kompetencje, myśleć w kategoriach państwa, a nie czekać na czyjeś polecenia. Mógłbym tych marszałków wymieniać z każdej opcji politycznej, również z mojej formacji. Ale tu nie o to chodzi, żeby teraz udowadniać, że Grzegorz Schetyna potrafił mieć inne zdanie niż Donald Tusk, inne zdanie niż premier, bo inną instytucję reprezentował, bo inną reprezentował instytucję. I to jest, to jest ten, ten rechot. To, że pan rechocze, to mnie nie dziwi, ale to, że pan się w tym momencie, kiedy o poważnych sprawach mówiąc, uśmiecha, to świadczy o tym, jak traktujecie polski parlamentaryzm.
Panie pośle, do rzeczy.
Małgorzata Kidawa-Błońska to skromność i pokora. Dokładnie to, czego wam brakuje. Skromności i pokory. I wiarygodność. I wiarygodność, której wy za grosz e, nie macie. Jak Kidawa-Błońska prowadzi obrady Sejmu, wszyscy mają świadomość, że są bezstronnie prowadzone. Wszyscy, nawet wy. Wiecie, dlaczego Małgorzata Kidawa-Błońska musi, powinna dzisiaj zostać wybrana marszałkiem Sejmu? Bo wtedy marszałek Sejmu będzie wykonywał wyroki sądowe. Nie będzie problemu, czy Sejm łamie prawo, nie będzie zasłaniania się kancelarią. Marszałek Sejmu będzie wykonywała wyroki sądowe. Nie dopuści nigdy do takiej sytuacji, jaką mamy obecnie, że druga osoba w państwie, w naszym imieniu, czterystu sześćdziesięciu osób, nie wykonuje wyroków władzy sądowniczej. Do takiej sytuacji doprowadziliśmy. Do takiej sytuacji doprowadziliście. Brak wam elementarnej wiarygodności.
Bo rozumie, rozumie świat i wie, co robi. Panie marszałku Kuchciński, tu nie chodzi o to, że pan nie wie, co znaczy Just Act, że pan nie zna angielskiego. Tu chodzi o to, że o tej ustawie debatuje w Polsce opinia publiczna, elity polityczne od pół roku. A pan, a pan tego nie wie, pan nie wie, co to jest.
Panie pośle, proszę do rzeczy. Pan przedstawia kandydaturę swojego klubu.
Pan nie wie, co to jest. Mar- Małgorzata Kidawa-Błońska wie, co to jest Just Act, tak jak wiele innych ważnych rzeczy, które dzieją się w świecie. Pani Małgorzata Kidawa-Błońska nie będzie nigdy wyliczać e, posiłków dla niepełnosprawnych. Nigdy nie wygoni niepełnosprawnych z Sejmu. Nigdy! Nigdy żadnych barierek. Nigdy żadnych śmiesznych kotar. Sejm otwarty dla obywateli. Kilka dni temu spotkałem rodzinę w Warszawie będącą na urlopie. Zaczepili mnie pod Sejmem, zapytali, dlaczego my Polacy nie możemy wejść do Sejmu? Dlaczego nie możemy zobaczyć, jak wygląda Sejm? Pani Małgorzata Kidawa-Błońska zaprosi polskich obywateli do Sejmu, by mogli zobaczyć, jak tworzy się w Polsce prawo. Pan, pan, to nie jest oczywiście ta debata, brakuje tutaj troszeczkę jakiegoś wytłumaczenia się, powiedzenia przepraszam, wytłumaczenia przed Wysoką Izbą tego, co robił pan Kuchciński, ale macie rację. To nie jest debata nad Markiem Kuchcińskim. To jest debata nad Jarosławem Kaczyńskim.
Panie pośle,
Dlatego, że to Jarosław Kaczyński stworzył ten, ten projekt. Wiecie, na czym ten projekt polega? Ten projekt polega na tym.
panie pośle, zwracam panu uwagę, że ma pan mówić do rzeczy.
Niby się zmieniło, a nic się nie zmieniło. Dalej tak samo. Dzisiaj jest dzień. Dzisiaj jest dzień. Dzisiaj jest dzień, w którym, w którym Jarosław Kaczyński...
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że pan przedstawia kandydaturę pani poseł Kidawy-Błońskiej. Bardzo proszę mówić do rzeczy.
Ja uzasadniam kandydaturę. Wybór... Dajcie szansę panu marszałkowi, dajcie szansę. To jest dzień, w którym Małgorzata Kidawa-Błońska powinna zostać marszałkiem Sejmu, dlatego że w innym przypadku będziemy mieli do czynienia z sytuacją, w której Jarosław Kaczyński zdejmie maskę, Marek Kuchciński założy nową maskę i dalej on będzie sprawował funkcję marszałka Sejmu.
Panie pośle, ostrzegam pana.
Pan powiedział, będzie skromniej. Wybór Małgorzaty Kidawy-Błońskiej oznacza, że będzie skromniej, ale skromniej dla Jarosława Kaczyńskiego przede wszystkim. Nie będzie urzędował w gabinecie marszałka Sejmu. Małgorzata Kidawa-Błońska jest gwarantem, że Jarosław Kaczyński nie będzie urzędował w gabinecie marszałka Sejmu. Nie będzie samochodem stał pod głównym wejściem, bo nikt inny tam zaparkować nie może, tylko, tylko on. Nie on nie będzie ustalała porządku obrad pod godziny wypoczynku pana przewodniczącego Kaczyńskiego. Będziemy zaczynali Sejm o dziewiątej rano, a nie o dwunastej, a nie o trzynastej. Będziemy mieli głosowanie o godzinie dziewiątej, żeby Polacy mogli to zobaczyć, a nie o drugiej w nocy, jak się rodeo skończy.
Ma Małgorzata Kidawa-Błońska nigdy nie przegra procesu z dziennikarzami. Nigdy nie przegra procesu z dziennikarzami za utrudnianie im pracy. Małgorzata, cicho, teraz mówię do dziennikarzy. Małgorzata Kidawa-Błońska nigdy nie wygoni dziennikarzy do jakiegoś budynku obok. Małgorzata Kidawa-Błońska pozwoli wam pracować normalnie w Sejmie. Małgorzata Kidawa-Błońska nigdy nie schowa przed dziennikarzami, przed posłami, przed opinią publiczną żadnych dokumentów. Nie zniszczy żadnych dokumentów. Wszystko będzie dostępne, tak jak nakazuje tego, tak jak nakazuje tego prawo. To prawo. Za Małgorzaty Kidawy-Błońskiej nigdy w życiu nie zginie nagranie sejmowe, które mogłoby udowodnić, że nie było kworum w trakcie obrad, tego haniebnych obrad w sali kolumnowej. Nikt nie zginie. Wiecie dlaczego? Bo ona rozumie, co to znaczy być drugą osobą w państwie. Nie wpisze się w scenariusz, kiedy za pewnymi przywilejami, kiedy człowieko, ludziom o małej, małych zdolnościach, o małym charakterze, o ograniczonym, o nie mających kwalifikacji moralnych daje się najwyższe urzędy w państwie. Blichtr, samoloty, pieniądze. Ale za to, za to zabiera się władzę nad, nad Izbą. Bo de facto wy nie macie dzisiaj moralnego prawa do przedstawiania kandydatury na marszałka Sejmu. Wiecie dlaczego? Bo wasz marszałek Sejmu doprowadził do tego, że w Polsce instytucja kontroli parlamentarnej nad rządem nie istnieje. To wasz marszałek do tego doprowadził. Bo wasz marszałek
Panie pośle, proszę mówić do rzeczy.
samoloty oddał naszą kontrolę, bo my dzisiaj nie kontrolujemy rządu.
Panie pośle, no zwracam panu uwagę, że mówi pan nie do rzeczy. No. Proszę mówić na temat, na temat swojej kandydatki na marszałka Sejmu. No pan,
Panie marszałku, Polska, Polska, panie marszałek, pan jest marszałkiem Sejmu.
pan sam się ośmiesza.
Panie marszałku, ja wiem, że byście chcieli się zabra- zająć wyborem nowego marszałka i zajmujemy się nim. Tylko elementem jest również, czy macie stwierdzenia, czy macie moralne prawo przedstawiać kandydata, jest wasz dorobek w ostatnich czterech lat, a pan mi uniemożliwia to, to wyartykułowanie. Przecież my nie możemy. Dwa tygodnie żyje tym Polska, a pan chciałby przejść do, tym do porządku e, dziennego. A ja bym chciał zapytać jednak, mimo tego jazgotu od państwa, jakie macie kwalifikacje, by nam przewodzić w tej Izbie? Jakie macie kwalifikacje moralne, żeby w tej Izbie przewodzić?
Panie pośle,
O wasze kwalifikacje merytoryczne nie mamy złudzeń.
tutaj pouczać kogoś o moralności?
Tak, mam, panie marszałku.
Nie ma pan czego, nie ma pan prawa do tego.
Mam, mam, mam prawo pouczać o moralności, bo w odróżnieniu, w odróżnieniu,
Był pan najczęściej karanym posłem przez prezydium Sejmu.
Mam, mam, mam czelność pouczać was o moralności. Wiecie dlaczego? Dlatego, że ja za swoje czyny odpowiadam. W momencie, jak wy doprowadziliście, wy doprowadziliście do sytuacji,
Pan, pan poseł ma mówić do rzeczy. No to proszę przedstawiać kandydaturę swojej e, przedstawicielki swojego klubu. Bardzo proszę.
sytuacji, państwo doprowadziliście do sytuacji, w której marszałek Sejmu, który latał, którego żona latała samolotem, zasłania się pilotem. Mówi, pilot się zgodził. Ludzie, druga osoba w państwie. Pilotem się zasłania. Pil- czy pilot mu na to pozwoli? Jak osoba w państwie musi być człowiekiem, która jest gotowa tu wyjść i odpowiedzieć za swoje czyny.
Panie pośle, no, czy pan rozumie, co ja do pana mówię? Czy pan jest w stanie zrozumieć, co mówi do pana marszałek Sejmu?
Ja nie słyszę.
Jest pan, no to szkoda, to niech pan posłucha.
Ale tu nie słychać, panie marszałku.
No to trudno.
Słucha, panie marszałku.
Mówię, że mówił pan do rzeczy i przedstawiał kandydaturę przedstawicielki swojego klubu.
Panie marszałku, daję panu, daję panu słowo honoru na to, że Polaków to, co mam do powiedzenia, interesuje. A pan tutaj robi wszystko, żebym ja tego nie mógł wygłosić. Mówimy tutaj o tym, jakie kwalifikacje musi mieć osoba, która pełni funkcję marszałka Sejmu. Nie może kłamać. Nie może zasłaniać się, nie może zasłaniać się oficerami Wojska Polskiego, którzy dbają o ich bezpieczeństwo i życie. W przypadku problemów nie można się zasłaniać oficerem, że to oficer podjął decyzję. Nie można. Setki osób były angażowane w te loty. Całe państwo było paraliżowane po to, żeby marszałek Sejmu z waszego nadania mógł wrócić.
Panie pośle, no ale czy pan rozumie, jest pan w stanie zrozumieć, co ja do pana mówię?
Jego żona mogła dolecieć.
Czy ja muszę ciągle panu przerywać?
Leciała żona. Pan powiedział...
Panie pośle, no czy ja, czy pan nie jest w stanie tego zrozumieć? Przecież jest pan posłem, no ma pan maturę, no nie wiem, coś pan, coś pan chyba skończył, nie?
Nie, to jest... To nie jest... To jest debata.
Może pan nie ma.
Gwarantuję wam, że te wasze śmiechy, te drwiny, te kpiny są, są naprawdę kpiną z prostego człowieka. Są...
Będzie pan mówić do rzeczy, czy nie? Proszę bardzo.
Panie marszałku, pan mnie ogranicza.
Proszę bardzo.
Ja proszę, żeby pan marszałek odliczył ten czas, który mi pan wyłączył mikrofon.
Nie, nie odliczę czasu, bo to pan marnuje czas, a nie ja.
Ja nie marnuję czasu, ja, ja próbuję wbrew... Panie marszałku,
Panie pośle, proszę przejść do, do tego.
panie marszałku, panie marszałku, ale proszę mi pozwolić coś powiedzieć.
No właśnie, niech pan powie, dlaczego pani poseł Kidawa jest pana kandydatem.
Ta debata jest dokładnie takim samym, jest takim samym przykładem jawności, przejrzystości życia publicznego. Może pan wyjdzie i usprawiedliwi pana Kuchcińskiego, zamiast, zamiast wyłączać komuś mikrofon.
Ale panie pośle, pan nie dyskutuje teraz ze mną, tylko przedstawia kandydaturę.
Ta debata jest dokładnie przykładem tego, jak prowadzicie Sejm przez cztery lata.
I jeżeli wygra wasz kandydat, nic się pod tym względem nie zmieni. Będziecie zatajać niewygodne dla siebie fakty. Będziecie wykorzystywać administrację do tego, żeby kłamali dla was. Wy zmuszacie urzędników, żeby dla was kłamali. Jaki standard budujecie służby cywilnej? A wiecie dlaczego? Od was nie można doprosić się zwykłej uczciwości w elementarnych sprawach. Jak można prowadzić sprawy wielkie, sprawy państwa, kiedy w sprawach małych kłamiecie? Panie marszałku, pan powiedział, pan powiedział, że pan przyjechał do domu i zobaczył, że żony nie ma, bo poleciała do Warszawy samolotem w tym czasie. Jak można takie rzeczy mówić, będąc drugą osobą w państwie?
Panie pośle, jeszcze raz panu, pana przywołuję do porządku. No. To bardzo proszę, żeby pan poseł przedstawiał kandydaturę państwa klubu.
To nie jest debata, mam mikrofon? To nie jest debata o wyborze tylko i wyłącznie marszałka Sejmu. To jest debata o standardach.
To nie jest debata, to jest prezentacja kandydatów. Panie pośle, pan się pomylił. To nie jest debata o wszystkim, to jest debata, to jest prezentacja kandydatów na marszałka Sejmu. Czy pan to rozumie? Czy pan jest w stanie to zrozumieć?
Natomiast ja nie... Ludzie to oglądają, mam nadzieję, oceniają, w jakich warunkach my musimy pracować.
I dobrze i widzą, kto jest, kto prezentuje kandydaturę pani marszałek Kidawy-Błońskiej. No. Jak w ogóle pana klub mógł pana wysłać w takiej roli?
Powiedzcie, czy mam włączony mikrofon. Szanowni Państwo, drodzy, drodzy Polacy, wszyscy, którzy oglądacie tę debatę, mam nadzieję, że będzie to dla was dowód na to, jak odbywa się debata w Sejmie. Ludzie, którzy w sprawach prostych, w sprawach, które dotyczą małego człowieka, nie zachowują się w sposób moralny, poważny i uczciwy, nie mogą poważnie odpowiadać za państwo. My żyjemy dzisiaj w państwie, w którym marszałek Sejmu jest asystentem Jarosława Kaczyńskiego i czas z tym skończyć. Wybór Małgorzaty Kidawy-Błońskiej jest gwarantem, że Polska będzie krajem normalnym.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję, panie pośle. Bardzo dziękuję, panie pośle. Proszę.